Witam wszystkich. Dziś dzień numer 3. Tym razem już na pełnej pływalni. Czas na mój trzeci dzień. 22 pompek w 22 dni. Wszystko dla weteranów poszkodowanych. Zwróćmy na nich uwagę. Czy to w Stanach, czy to w Polsce, czy w Kanadzie, w Niemczech, czy na Ukrainie. Weterani działań poza granicami kraju, wszystkich narodowości, bywają też poszkodowani. Stres pola walki ujawnia się wiele lat później, wiele miesięcy później. Wielu z nich popełnia samobójstwa. Nie dopuśćmy do tego, wesprzyjmy ich. Dziś mój trzeci dzień, kolejne 22 pompki, a nominuję dzisiaj czas na studentów. Miałem dyplomantów, którzy pisali nawet prace dyplomowe poświęcone stresowi pola walki, ale dzisiaj czas na odważną studentkę Dorotę Hinc, a tak naprawdę bosmana Dorotę Hinc z Akademii Marynarki Wojennej. Mam nadzieję, że podejmiesz wyzwanie i też swoje 22 dni, 22 pompki dasz radę zrobić dla weteranów. A dziś moja kolej. Nasz piękny basen. <laughs> Ops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Raz. Akademia Marynarki Wojennej dla weteranów. Nie poddajemy się.